Dobra. Lecimy. A może teraz się uda. O, coś tam jest? Nie, w sumie. Bo z tego wysoka mogę sprawdzić, ale nic nie ma. Dobra, no to spadam w dół. Nie zabiję się, kurta? Chyba nie. O nie. O, skrzyneczki! Ha. Teraz niedługo wychodzi Resident Evil. Ale ja nie mam kasy na tyle gierek. Wolę w sumie poczekać, ponieważ no mam sporo gierek do grania. Niektóre nagrywam, niektóre nie. Bo po co? Po co? No ogólnie to ja lubię nagrywać, nie? Ale ile można, kurczę. Tyle już tak naprawdę tych gier nagrałem, że no wiecie, no zagrajmy umiera, nie? Ale kiedyś to ludzie na przykład częściej oglądali, bo nie każdy miał dobry komputer albo coś, nie? Więc no właśnie i to też się zastanawiam, czy to nie jest właśnie problem tego. Bo niektórzy lubią oglądać, ale to trzeba być po prostu dobrym, nie? A ja nie jestem ani dobry, ani nic. Co tam jest? A, tam mogę coś... Aha, tam mogę sobie wygląd zmienić. Okej, no to sprawdzimy to. Czy wygląd sobie mogę zmienić? Znaczy mogę, ale... O, ale kurna. Ale właśnie... To chyba dostałem nowe. Nie, to. Ojen. Skin. Special. To jest spoko. Chociaż to nowe to nie leży mi. Dobra. I tego nie widzimy. Fajnie, jakby kamera by była z drugiej osoby, za pleców. To ciekawe, jakby się na przykład grało, nie? Okej, idziemy teraz robić kolejną misję. Mapę daj. Mapę daj, mapę daj. Dobra, zanim tam pójdę, to pierw zobaczę, co jest tutaj. To, tam jest tu. Ej, no ja tam byłem. Przeoczyłem coś. O, tam muszę iść. Dobra, później pójdziemy. Pierw zrobimy. Aha, bo tu jest kilka. O, to tak czy siak. Ale ja tam byłem.
No nic, tak czy siak musimy tam iść. Może teraz bym sobie poradził. Chociaż nie mówię, że nie dałbym rady. No dałbym radę, ale on jest dosyć mocny. Więc wolę się troszeczkę poulepszać, wbić te poziomy i dopiero go tam zaatakować, nie? Niż po prostu się męczyć. Chociaż, nie wiem, spróbujemy? A może nie. Dobra, pójdziemy tam. Tak się zastanawiam też, czy by nie skończyć z tego, z nagrywaniem gier. Może nie będę robił po prostu tak zagrajmy, tylko po prostu od czasu do czasu coś się tam nagra, a co będzie, to będzie, a co nie będzie, to nie będzie, nie? Więc... Aha, bo ja tego nie podniosłem, ale co? Aha! Dobra. Co tu się... Coś tu się robiło, ale... Pick up Build my hair. Ale tu nie ma tych. Aha. Bad hair day. Włosy, to z tych potworów powinny wypaść, a ja je zabiłem. No nic, no dupa, no. Dupa! No nic. Zrobimy to później. Najwyżej. Zrobimy to później i symbiozę zrobimy. Dobra, pójdźmy tu. Później się cofniemy i zrobimy tamtą, więc myślę, że tak by było okej. Okej by było. Dobra. Update? Jaki update? Czego kurna update? Update? Update. Update? Update. O kurna. Co to jest? Coś mogę? Klaus mody? Mogę lepsze kupić. No to zajebiście. Kurna mać. To... Dobra, weźmy to. Siekę, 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 siekę. Siekę, siekę, siekę. Robię tu siekę. Siekę, siekę.
Bardzo mi się w tej grze grafika podoba, nie? Fajnie też by było z kimś grać, ale no niestety. Ja nie mam z kim, kurwa. Nikt nie lubi takiej gry, kurwa. I to jest najgorsze. Oj. O cholera. Żem dał kurna dupy. O. No chodź tam tu. No chodź tu. Ja pierdzielę. No zajebiście, kurna. Ja pierdzielę i teraz gdzie to mnie? No. Sam siebie wysadziłem. To jest najgorsze. A jeszcze skilli nie mam, bo skille to chyba od 6. levelu. To za kasę respi, ale... Kurczę, jakbym nie miał kasy, to co by było? Ale tu chyba się nie da nie mieć kasy. Kurde, się nie wysadź tylko. Dobre granaty. O, wysadziłem. Dobre, dobre granaty. Granaty, granaty, Renaty, granaty, Renaty. Są dobre. Zawsze są zajebiste, kurna. A tam gdzie prowadzi to mapa? Tam gdzieś to prowadzi, a w dupę mamie madzi. O. O. Może lepszy. Zajebiste, zaraz się spali, kurna. A jak? Aha, to tak samo naprowadzające, jo? O, teraz mogę skille rozdać. Ale to później, kurna. O. Dobra, tu jest jeszcze jeden. Dobre, ale wolne, kurna. Dobra, mam skille. Zajebiste. Oj, ej, nie gin, kurna. Co ty? Dobra, jak się używa tak gówna? Dobra, tylko jak się tego używa? Kontroler. Nie wiem, jak to się używa tego. A tu nie pisze? Prac. Aha, muszę rozdać. O, teraz. LB, dobra.
Aha. Fajne. Zajebiste. O, może być spoko. Tylko najgorsze jest tu teraz takim minusem, że wybiera mi tą pierwszą broń, tą. A ja bym miał dwie takie, wiecie. Wiecie, no kurde, karabinki, to by było zajebiście. Tylko właśnie nie wiem, może można ustawić. Kij wie. Kurna. Kurde. Ta, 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 yeah. Dobra, leży. Leżą śmiecia. Śmiecia. Leżą śmiecia. Leżą śmiecia. Kurna. Leżą. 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 Co my tu mamy? O. Siema. Dobra, przetestuję. O. Ej, podoba mi się to. To jest zajebiste, kurna. Ło, spadnę zaraz. Kurna mać. Dobra, chodź tu. Ej, zajebiste to. Podoba mi się. Jest. Oj, chodź tu, śmieciu. Critical. Killet. Aha, pistol. Taki challenge, jo? Okej. Dobra, czy ja coś tu znajdę? Na tych rejonach. Zobaczymy, czy warto było tu iść, kurde. O, tam jest. Aha. Nie wiem, czy tu było warto iść. Zobaczmy mapę. O, nie wiem. Dobra, pójdziemy. Może coś tam znajdę. O! Dobre. Dobre te granaty są. Nie wiem, może tędy będę szedł, może coś znajdę. Co to jest?
Taki bajer, ją. A ja chcę coś przetestować. 17, 14, to jest shotgun? Nie, co to jest? To miałem to. O. Zaraz to przetestujemy. Ale mam tyle samo ammo. A nie. Dobra. Okej, co my tu mamy? Tu wejdę czy nie? Nie. Tu coś mam? Też nie. Trzeba eksplorować, bo właśnie o to chodzi w tej grze. To taki looter shooter. <laughs> Looter shooter. Ale rym. O, co my tu mamy? Dobra, jest. Pancerzyk. Trochę się ulepszę i pójdę tam do typa walczyć z tymi ełnami, kurda. Oj. Ło, teraz to ja rozumiem, kurna. O, takie zabawki to ja rozumiem, kurna. O, ho, ho, to mi się podoba, wam powiem. Zajebista. O, taki rozpierdziel to mi się podoba. Czuję się jak Max Payne. No, Max Payne, kurna. Dobra, bo oni tu... O ile? Nie lubię tych latających śmieciorzy. Kurde, weszłem do wody. Ojej. Nie lubię ich, tych latających pedałów. Są najgorsze. Jeszcze jak są w grupach, to... Kurde, ile was tu? Dobra, leży. Co my tu mamy? Coś tu mamy ciekawego? Oj, co ja wziąłem? Muszę to sprawdzić. Czy może jakaś lepsza broń albo coś. Zaraz to oblukamy. Kurczę. Zaraz to oblukamy. Tu coś mamy. Oj. Wejdź na to. Nie.
A co ja tu wziąłem? A nie, bo ja wziąłem chyba... Chyba wziąłem ten. To był chyba pancerz? Nie. Co ja podniosłem? Nie wiem. Nie mam pojęcia. I co, nic tu nie ma wartościowego, co? Nie. O, shotgun. Dobrze. Zajebiście. Sprawdźmy ten shotgun. To jest ten. O. To nie, wolę karabin. Karabin jest bardziej na razie praktyczny. Więc na razie weźmy sobie karabin. Jest. Przeszedłem. Super. Przeskoczyłem, doskoczyłem, zwyciężyłem. <laughs> No. No chodź tu, frajerze. Uuu. Oh yeah, baby. Oh yeah. Nie rzucaj. Gdzie ty jesteś, kurna? A, tu. Dzidzia, chodź tu. Dopierdzielę cię. Matka cię nie pozła. Nie pozna w skorupie, kurde, szmato głupie. Chodź tu, dziwko. Dobra. Masz, nie rzucaj we mnie kamieniami. Masz, kurna, granat. Żryj go w dupę. O, nie wyszło. Kurczę, musi tu się chować. Ojej. Ucieka. Boi się. Boi się mnie. Jestem za dobry. Ta broń jest zajebista. Bardzo mi się podoba, nie? Kurna mać. Cholera.
Kurde, ile was tu? Właśnie najgorsze jest, jak mamy te podwójne, jak jest pistolet, taki co wolno strzela. To jest właśnie minus. Takie moje zdanie jest, nie? Bo strzela wtedy wolniej, a jak na przykład są dwa karabiny, to strzela pach, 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 pach. Może inaczej będzie, jak będę miał więcej miejsca w ekwipunku na broń, to może to się wtedy coś tam zmieni. Ale no zobaczymy, no. Uj. Dobra, jest, udało się. A, przetestuję. Zaraz. Znaczy przetestuję. Co ja kurna gadam. Przetestuję. Co to jest? To jest Fire Rate 5.4. To jest burst, to nie burst. A bez burstów? Nie mam nic bez burstów, to tam nic. Uuu, nowy level. O! O kurwa. O cię dupa. O kurda, co jest? Kurda. Dawać życie. No nie fajnie, kurno. Kurda mać. Tylko nie... Dobra, jest. Win. Udało się. Win, we are the champion, my friend. Mam nowy level, który mam. Gdzie tu są levele? Gdzie tu jest level, który ja mam? Level 6. A ta broń była na który? Co to jest? O, zajebista. No i mi się podoba już.
Co sprawdzę. Aha. Dobra, super. Superancko. Superancko, dobre srańsko. Dobrze, to teraz też inaczej będzie się strzelało z tego, jak się użyje tego skilla. Lubię właśnie ten Borderlands moim zdaniem ma ciekawsze pukawki niż ten pierwszy. O, tu co my tu mamy? To jest shotgun. Też, ale mam lepszy. To z tego będę ładował. O, jest. Co my tu mamy? Za chwilkę sprawdzimy, co my tu mamy. Oj, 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 full. Dobra, to wypierdzielam jakieś śmiecie. To wywal, to wywal, to wywal, to wywal. To wypierdziel, to wypierdziel, to wypierdziel. O i gitara. I teraz tak. To mam to, to mam to, to mam to. Teraz tak. Trzeba sprawdzić te pukawki. Tu mam... O, tego chyba kojarzę. Tego chyba kojarzę. O, to jest zajebiste. Tu sprawdzimy teraz sobie. To sprawdzę. O, to też może być spoko. Tu też może być fajne. O, to też może być spoko. A to co to jest? To też może być fajne. Ale mnie ciekawi teraz, który to był. Ten mnie ciekawi bardzo. O, to też jest fajne. O, to teraz mamy problem, z czego tu strzelać. Dobra, na razie, skoro to ma... Jak to porównanie? O, sprawdzimy. Tym się pobawimy. Dobra, weź te pukawki. Niektóre się sprzeda. Dobra, to teraz tak. Teraz co? Będę musiał naokoło, czy dam radę tu jakoś... No, dam radę. Hup, jest, udało się.
Chłop. Kurde, znowu to lata. Nie cierpię tego. Nie cierpię tego. Gówna. Kurde. Gdzie to? Kurde, jak ja tego nie cierpię, no. Kurna. Jak przed gównem uniki robić. A ja pierdzielę. Zabije mnie tu kurestwo. Kurde, ile was tu? Matka was nie miała? Dobra, zaraz zobaczymy, czy takie cwane jesteś tam. O kurde. Właśnie dlatego nie lubię. Aha, bo tu. Dobra, jeszcze jeden. Skurczysyn. No, udało się. Dobra, zajebiście. Odpalaj most. Odpalaj most. Tu jeszcze to. Że jakieś będą... Kurna, nie to. Full. No i taki Borderlands. Chodzisz, napierdzielasz. Fajnie by było z kimś popykać. Ale nikomu się nie podoba z moich znajomych. I to jest problem, no. No, zrobię tą misję jeszcze i robię sobie przerwę. Przerwa, przerwa. Dobra, tu jest checkpoint. No to zobaczymy się w sumie za chwilę może. Nie wiem, zobaczymy.